Dzień dobry, z tej strony Kamil Maliszewski. Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym porannym przeglądzie rynku. Zaczynamy oczywiście od wczorajszego posiedzenia F O M C i od tego, co zobaczyliśmy w raporcie po tymże posiedzeniu. Generalnie zmiany były bardzo kosmetyczne i tak naprawdę wszystko rozgrywało się na rynku wokół jednego słowa, które zostało dodane do raportu, gdyż w stosunku do czerwca zmieniła się taka fraza, że komitet oczekuje poprawy na rynku pracy, teraz oczekuje tylko pewnej poprawy, pewnej dalszej poprawy na rynku pracy. No i to jest taki mały sygnał, który daje do zrozumienia, że faktycznie jest lepiej. Fed też opisywał to w komunikacie, że widzi tą postępującą poprawę na rynku pracy. No i właśnie ze względu na to, że jest lepiej, przybliżamy się do podwyżek stóp. Jednak no, to podstawowe pytanie, które będą sobie musieli zadawać inwestorzy w kolejnych miesiącach, to to, czy zbliżamy się do tych podwyżek stóp we wrześniu, czy też w grudniu. My ciągle uważamy, że w grudniu, ale mm, takie sformułowania w raporcie, które pojawiły się wczoraj, pozwalają pozostać przy swojej opinii tym, którzy zakładali wrzesień i tutaj niewiele się tak naprawdę zmienia. Drzwi do ewentualnych podwyżek są ciągle otwarte i co najważniejsze, stanowisko Fedu jest ciągle bardzo zależne od danych i to, jakie będą odczyty w najbliższych dwóch miesiącach. Czyli chodzi o dane z rynku pracy za lipiec, które poznamy już w przyszłym tygodniu, i potem za sierpień, to one najprawdopodobniej zdecydują o tym, w którą stronę pójdzie F O M S i jak dalej będzie rozwijała się ta sytuacja na rynku. Jeżeli spojrzymy sobie na euro-dolara, to mm, szczególnie wykres e, jakiś taki krótszy interwał tutaj pouczający, widzimy, że ta reakcja nie była zbyt zdecydowana na rynku. Najpierw mieliśmy wzrost e, już po tym, kiedy komunikat został opublikowany. Potem ten rynek się na chwilę ustabilizował, no i zobaczyliśmy zejście poniżej jeden dziesięć. Udało się tak zamknąć dzień na euro do U S D. No i potem ten spadek był kontynuowany, jednak teraz widzimy już pewne odwrócenie sytuacji, pogorszenie sentymentu także w przypadku DAX-a. No mieliśmy dość mocno wywindowany ten kurs, dotarliśmy do pięćdziesięciosesyjnej średniej. No i teraz znów rynek wrócił w okolice zera. No i zobaczymy, jak będzie ta sytuacja mogła się dalej rozwijać.
Widać też, że no, euro-dolar zdecydowanie reaguje w ostatnich dniach na zasadzie risk on, risk off i no, jako typowa waluta finansująca takiego właśnie działania tego rynku powinniśmy się spodziewać. Bardzo ciekawe będzie też, będzie ciekawe też to, co wydarzy się dzisiaj po publikacji danych o P K B za drugi kwartał. Generalnie oczekiwania są dość wygórowane, dwa przecinek sześć procent, chociaż trzeba powiedzieć, że są też bardzo mocno rozstrzelone. Są banki, które oczekują wyraźnie powyżej trzech procent wzrostu, nawet trzy przecinek cztery procent. Są takie, które plasują się trochę niżej, więc też jest tutaj sporo, sporo miejsca do ewentualnego zaskoczenia i też do mm, pojawienia się zmienności na rynku. W przypadku euro-dolara no na pewno to będzie ten kluczowy odczyt, który zdecyduje nam o kierunku do danych z rynku pracy w przyszłym tygodniu. Jeżeli chodzi o to, w jakim miejscu się znaleźliśmy, no to my posiadamy obecnie pozycję krótką w naszym portfelu fundamentalnym, a otworzoną w okolicach jeden dziesięć pięćdziesiąt. Take profit dajemy na jeden zero osiem, nie wierząc jak na razie przynajmniej w to, że jest szansa na powrót do takiego długoterminowego trendu spadkowego. No i myślę, że w tych okolicach rynek znajdzie się, czy to po dzisiejszych danych o P K B, czy też może po raporcie z rynku pracy w przyszłym tygodniu. No oba te odczyty musiałyby zdecydowanie rozczarować, abyśmy poszli tutaj wyżej w stronę jeden jedenaście ponownie, ale to też skłoniłoby nas na pewno do zrezygnowania z tej pozycji z punktu widzenia fundamentalnego, gdyż po prostu w takim terminie kilku najbliższych miesięcy no nie będzie to dobra pozycja. Wszystko zależy więc od danych z gospodarki i, no i na to powinniśmy czekać dzisiaj o czternastej trzydzieści te odczyty. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, tutaj te nastroje wczoraj też wyglądały bardzo dobrze. Nawet można powiedzieć, że lepiej niż w przypadku DAX-a. Ta reakcja była dość zaskakująca, tak na pierwszy rzut oka, że właśnie zdecydowanie umacnia się dolar i też zyskują amerykańskie spółki. No ale można powiedzieć, że już od kilku posiedzeń tak to mniej więcej wygląda. Ewentualnie ten sam pierwszy ruch na rynku jest, jest negatywny, ale potem jednak znajdują się kupujący. Mamy dość wąskie pasmo wahań pomiędzy dwa tysiące czterdzieści a poprzednimi szczytami dwa tysiące sto trzydzieści pięć i tak naprawdę nie ma żadnych czynników jak na razie, które mogłyby ten rynek tutaj nam z równowagi wyprowadzić. Jeżeli chodzi o Chiny, to nic wielkiego się nie wydarzyło dziś w nocy. Tamta sesja przebiegała spokojnie i nie powoduje to jakiegoś większego ryzyka dlatego, co też będzie się działo podczas sesji europejskiej. Niewielkie spadki rzędu dwóch procent zobaczyliśmy na giełdzie w Szanghaju. Jeżeli chodzi o surowce, to one reagowały dość spokojnie. Złoto dopiero dzisiaj zanotowało pewne spadki, oczywiście na kanwie silnego dolara. Jeżeli chodzi o ropę, to tutaj umocnienie widzieliśmy głównie ze względu na zdecydowany spadek zapasów w Stanach Zjednoczonych, a nie ze względu na tą, te doniesienia ze strony Fedu. No i realizuje się nasz scenariusz korekty w stronę pięćdziesięciu dolarów za ropę W T I. Jeżeli tylko tamten rynek dotrze, mamy pozycję oczekującą i będziemy właśnie szukali możliwości sprzedaży w tych okolicach, licząc właśnie na ponowne zejście o te kilka dolarów przynajmniej. Myślę, że w stronę czterdziestu pięciu dolarów jest to jak najbardziej realne. Jeżeli chodzi o euro G B P, który też jest w naszym portfelu fundamentalnym, to oczywiście tutaj poprawa nastrojów na globalnych rynkach akcyjnych by nam sprzyjała i napędzała spadki euro. Dzisiaj też są inne czynniki, które mogą pozytywnie wpłynąć na wynik na tej pozycji, gdyż mamy dane o inflacji z Niemiec, jutro dane o inflacji z całej strefy euro. No i najprawdopodobniej nie będą to odczyty wysokie. Ceny produktów importowanych tutaj będą wywierały presję też oczywiście sezonowo. To nie jest moment na wzrost inflacji. No a to oczywiście będzie skłaniało inwestorów do um, przychylania się do tej opinii, która była już wielokrotnie ostatnio wyrażana, że jednak Euro, Europejski Bank Centralny będzie długo prowadził program luzowania ilościowego, prawdopodobne jest jego przedłużenie, a polityka pozostanie akomodacyjna jeszcze przez wiele, wiele lat. Jeżeli chodzi o rynek złotego, tam reakcja była niespecjalnie duża. Zobaczyliśmy pewne cofnięcie na euro P L N ze względu też na poprawę nastrojów na globalnych rynkach akcyjnych. Oczywiście w stosunku do dolara złoty wczoraj wyraźnie tracił, gdyż dolar umacniał się tak naprawdę do absolutnie wszystkich walut. Jeżeli chodzi o dzisiejsze kalendarium, to tak jak mówiłem, dane o P K B ze Stanów Zjednoczonych, ewentualnie tradycyjnie liczba wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, no i odczyty inflacji z Niemiec. To te najważniejsze punkty. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i za dzisiejsze spotkanie. Życzę miłego dnia i zapraszam na jutro na poranny przegląd rynku oraz na podsumowanie tygodnia, gdzie też pewnie powiemy więcej o dzisiejszych odczytach, o posiedzeniu Fed i o możliwych konsekwencjach tego wszystkiego dla nas w najbliższych kilku tygodniach. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.